Próba odpalenia. Ale stan. Dwa tygodnie stał, jak słyszeliście, był nad morzem, ale za, o tym zaraz powiemy pewnie więcej. Grzejemy, grzejemy. No i mamy to, proszę Państwa. Pozwolimy mu trochę popyrkać, żeby się chociaż trochę nagrzał, bo tu zobaczcie, jaki podjazd przed nim.
Nagrzał trochę.
Tak od razu na dzień dobry, nie ma co go straszyć.
Albo tak, no. Tak jest.
Tapicerka, jak widzicie, odświeżona. Wow, dźwięk dieselka. Bardzo przyjemny. O, fotele, cudo. No, miejsca, proszę Państwa, to można powiedzieć, że nie ma w tym samochodzie, no nie? Tak jest to skonstruowane. No dobra, to co? Ile jeszcze czekamy?
Już jedziemy, minutka i będziemy jechać.
No. I co, ten remont sam robiłeś tutaj?
Tak, no większość tak.
Odświeżałeś? I długo go masz?
No rok, już rok.
A, właśnie, no bo to jest właściciel, Andrzej. W imieniu widzów, szacuneczek.
Witam, Andrzej.
Dzisiaj się w ogóle przypadkiem całkowicie, przyjemnym przypadkiem przy nagrywaniu pod hotelem Kasprowy, kalinowych tam wynalazków, poznaliśmy, zgadaliśmy. No i co? I dzięki temu jestem w Bukowinie Tatrzańskiej, proszę Państwa, z tak pięknymi widokami. Magic Hour nam się trafił. Mamy ostatnie chwile yy, z jasnością. O, tutaj jaka ładna podsufitka. Kurczę, nie ma to tamto. Do tyłu, rzut oka. Jakieś światło tam zapalamy?
Tak, już, już. No.
Fiu, fiu, fiu.
Nie włączy.
No czadowo. Jak przyjemnie.
Teraz.
Cieplutko, milutko, przyjemnie. Wiesz co, yy, w trakcie ja może tam wejdę.
Podjedziemy dalej tam.
Wow, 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 ale ciasno. Spójrzcie, jaki fajny materiał tutaj na, na kanapach.
Śmiało.
Rozumiem, że ten stolik się chowa, tak? I z tego mamy łóżko.
Tak, dokładnie. Jest łóżeczko, tak? Rozłożymy.
Yy, powiedz mi, te, tapicerka też jest zmieniona pewnie. Tutaj cała.
Tak, jest nowa, tak, nowy, tak, tak, nowy, tak, tak, nowy to jest.
No właśnie, ale mebelki co?
Nowy, tak.
Takie jak były, nie?
Oryginał, tak, oryginał. To jest tak jak było.
Podsufitka też świeża?
Tak, tylko jest materiał, wszystko, no, nowy materiał jest.
A ten materiał to świetnie dobrałeś, bardzo mi się podoba w ogóle.
Czyli tak, ten materiał jest nowy podsufitka właśnie.
I faktura, i w ogóle sam kolor.
No to jest po prostu... O, jeszcze drugie łóżko, proszę Państwa. Ile, ile on osób w ogóle tak standardowo może pom...
No cztery. Na górze dwie i tutaj dwie.
Cztery osoby, nie? Tutaj, tu dwie, no i tutaj no w sumie też dwie.
Tu się rozkłada całe tutaj.
Tu mamy wywietrznik jakiś, sterowanie, może za chwilę więcej o tym opowiemy. Łazieneczka, proszę Państwa. I to wcale nie mała. No, naprawdę. Pełen szacun. Zwróćcie Państwo uwagę, w jakim stanie jest ten sprzęt. Skąd ty go wyhaczyłeś w ogóle?
Ale na internecie tak polowałem już dłuższy czas za kamperem.
Czyli on już w Polsce był u nas, tak?
Tak, w Polsce, tak, w Poznaniu. Z Poznaniu przyjechałem, nie z Poznania i...
Kurde, jeszcze niedawno był nad morzem, widzicie?
Tak jest. Tu jest łazieneczka.
Tu zobaczcie, jak, jak to wszystko jest zachowane. Widać, że to chyba jest jego fabryczne, nie?
Oryginalne. Tak, tak, oryginalne wszystko.
No i zobaczcie, tak naprawdę to Andrzej mógłby tutaj zamieszkać i rano jakby się obudził, to miałby widok na, na stok w Bukowinie Tatrzańskiej.
Wszystko działa, także...
I proszę bardzo, tutaj jaka piękna architektura yy, góralska, zlewik. Kurde, no po prostu.
Lodóweczka jeszcze oryginalna też.
I jeszcze lodówka, proszę Państwa.
Tak jest.
I to oryginalna, Electrolux. Może dlatego jeszcze działa. Electroluxa sprzęty zdaje się są dobrze.
Jest piecyk gazowy do dogrzewania, żeby było cieplej.
No właśnie, czyli to jest samochód, w którym można przez cały rok nocować.
Tak, ocieplony, tak, dokładnie tak.
Czyli gdybyście się uparli, to cały rok można nim, można nim jeździć.
Dokładnie tak.
Dobra, sekundka, bo to mi żona dzwoni, ale już napisałem, że oddzwonię. To co, atakujemy ten podjazd?
No tak wiem, tak, jedziemy dalej.
Dobra, to ja wysiadam, jeszcze tutaj rzut oka na, na kabinę. Wysiądę sobie, to go nagram, jak on podjeżdża. Widzicie, wyjazd odbywa się patentem. Trzeba się troszkę rozpędzić, żeby Ford miał większe szanse na wyjazd. No i atak, próba pierwsza. Zaraz, proszę Państwa, ruszamy na Gliczarów. Bo jesteśmy w sąsiedztwie Gliczarowa Górnego, mojego ukochanego. O, tutaj, proszę Państwa, jak już otworzyłem drzwi, mamy od razu tabliczki. No i co? Atakujemy? Dobra. O.
No fotele to powiem Ci, że tapicer zrobił cudowne.
No tak, tak.
Ta pianka jest wyjątkowo tak pochłaniająca tyłek.
Tak, no. One były, one były niższe oryginalnie, tylko tutaj mi troszkę doszło właśnie więcej, bo one były potąd.
A, no właśnie, bo to przecież są...
One były potąd.
Który to jest rocznik w ogóle?
osiemdziesiąty trzeci chyba.
osiemdziesiąty trzeci, czyli mój. Najlepszy bym powiedział. No.
Tak jest.
<laughs> I jedziemy, proszę Państwa, zaraz się włączamy do ruchu. A powiedz, jak się nim jedzie w trasie, jaką prędkością?
O, dziewięćdziesiąt.
Tak, da się, dziewięćdziesiąt.
Tak, tak, tak jest, taka przelotowa to jest dziewięćdziesiąt.
Mhm.
Czy tak równo z ciężarówkami tak akurat.
Cholera, ale powiem Ci, że teraz tu zjeżdżaliśmy z krawężnika. Przekoszony był dość mocno, a jednak tutaj nie czuć, żeby go szarpało, żeby go jakoś tam wyginało, więc jest sztywny nadal, no ale widać to po jego kondycji, że on ma pewnie mały przebieg.
Ale nie, nie czuć. Nie czuć tak bardzo tak. Jak jest pełna kulturka. Ciężko powiedzieć, bo on ma do stu tysięcy licznik, także nie wiadomo, czy się wrócił, czy nie.
sto trzynaście tutaj pokazuje, tak?
Tak, no.
Jakby, no to co, dwieście trzynaście, no nie, nie sądzę, żeby miał więcej.
No, znaczy, no nie, ciężko powiedzieć, no.
Nie wygląda. Przynajmniej. Piękne widoki nam się, proszę Państwa, po lewej stronie zaraz będą rozpościerały, bo jedziemy do Gliczarowa Górnego, który Państwo z kanału oczywiście znacie doskonale. Jedziemy już teraz, zobaczcie, sześćdziesiąt na godzinę, nie, pięćdziesiąt na razie. Na środku zegara od prędkości mamy siedemdziesiąt. No, powiem Ci, że jak tak jedziemy te siedemdziesiąt, to obawiam się, żebyś czasem nie musiał jakiegoś manewru szybkiego zrobić, żeby nas nie położyło tym samochodem.
Się wydaje szybko. Nie, nas... Nie, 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 on tak nie, nie. Tydzień temu dwa tysiące kilometrów zrobiłem nim.
dwa tysiące kilometrów, proszę Państwa. To gdzie to się jeździło? Z Gliczarowa to gdzie to trzeba? Nie, no dobra, nad morze, tak i po...
Do, do morza, do Sopotu i później wzdłuż wybrzeża do Kołobrzegu, później Wrocław i do domu.
Ale pięknie. No cudowna trasa. Rozumiem, że nie sam.
Nie, nie sam z dziewczyną.
Kurde, cudownie.
Dziewczyną będę pojechać.
A zdradzisz, ile trzeba wydać na taki samochód?
Mi się udało akurat kupić bardzo niedrogo, bo na czternaście tysięcy. Ale, ale dużo go odświeżyłem go sam, dużo, bo była zawilgocony był środek.
Czyli... Mhm.
Trzeba było troszkę odświeżyć go. Ale no rok mi zajęło i odświeżyłem go i...
No wyszło świetnie.
Tak, starałem się.
Do tego tematu zaraz wrócę, jak się zatrzymamy, żeby, żeby było trochę ciszej. A my tutaj, jak widzicie, piłujemy Transita pod Gliczarowskie górki. Zaraz będzie jeszcze jedna ostrzejsza. Ale bez problemu sobie daje radę.
Tak, oryginalna skrzynia czterobiegowa.
Czwórka. Nie brakuje piątki?
Brakuje właśnie troszkę.
Wiadomo, no nie.
Troszkę tak. Niestety.
Mhm. A wiadomo, skąd on przyjechał w ogóle?
Z Francji.
A, z Francji.
Z Francji, tak, Francji.
Okej.
On był w komisie w Poznaniu na francuskich blachach. Z Francji potem przyjechał i...
Okej. No to ktoś musiał o niego dbać.
Tak.
Z pewnością. I garażować przede wszystkim, bo ta buda też się wydaje w super stanie.
Tak, no tak. Tak, no to tak, super, meble.
O, tutaj proszę Państwa, widokowy punkt w Gliczarowie.
Wszystko znaleźć.
Ja to jeszcze pamiętam, jak tutaj było łyso. Nic tu nie było, parking był u Steni.
No właśnie, teraz zrobiony.
Wyciąg nadal działa, nie, u Steni?
Tak, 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 tak. Jedziemy do góry tam, czy nie?
A nie wiem, jak, jak dasz radę tam podjechać, to pewnie. Słyszycie, jak pięknie ten silnik sobie pracuje. To nie gasimy go? Andrzej, wróćmy do jednego tematu. Wiesz, co mnie zawsze zastanawiało? Że te pick-upy, one często pojawiają się w ogłoszeniach.
Mhm.
No i ja zawsze miałem dylemat, czy jest sens kupować starego pick-upa, yy, Boże, nie pick-upa, tylko kampera.
Kampera.
Czy nie lepiej dołożyć i kupić świeżego? Yy, oczywiście tu mamy nietypową sytuację, bo to jest egzemplarz wyjątkowo dobrze zachowany, wyjątkowo ładny, więc tutaj miało to sens.
No tak, właśnie.
No rozumiem, że też jesteś miłośnikiem starych samochodów i stąd pewnie taki wybór.
No to tak, dokładnie. Tam coś chciałem starszego lata, a że też budżet nie puszczał, żeby coś nowszego kupić. A kampery jednak w tych czasach są dosyć drogie.
Ale to ja powiem Ci, że chyba zrobiłeś strzał życia, bo w takim stanie, no tak.
Także. No tak. Ciężko coś znaleźć.
I no kurczę, teraz tak dopieszczony samochód, wiadomo, teraz wszystko droższe i tak dalej, za takie wykończenie zapłaciłoby się teraz na pewno dużo więcej.
No tak, dokładnie.
No to chyba no biznes życia zrobiony.
No, udało się tak, bardzo ładnie się udało.
Nie wiem, czy z tej strony poka- Aha, zacząłem już tutaj pokazywać. Tu mamy tabliczki. Co my tutaj mamy na tych tabliczkach? Pilote S A. Co to ma znaczyć tutaj? Chyba że to jest yy, właśnie firma, która zabudowywała.
To jest firma zabudowy. Zabudowa, tak. Zabudowa, dokładnie.
Ok, tutaj mamy tabliczkę. Ależ to wszystko schludnie, świeżo wygląda. Rozumiem, że on żadnej blacharki nie miał, nie?
No, czyszczony, wypolerowany tak ten. Czyściliśmy wszystko z przodu.
Ale jakieś łaty wymagał czegoś, czy nie? Nie.
Nie, nie, zdrowy był bardzo by zdrowy.
No to widzisz, to jest to po prostu strzał życia, można powiedzieć.
Słuchance był bardzo zdrowy, właśnie nie była ani na
Co mamy tutaj?
Teraz to...
Bałagan pewnie.
No tak, dokładnie.
E, no to taki bałagan biwakowy, że tak powiem, nie?
Tak, no tu jest stolik taki na zewnątrz, krzesło w środku, butla gazowa, przewody, żeby doładować.
Mhm. Standardowo. Okej, dobrze. Tutaj zobaczcie, wykończenie nawet od wewnątrz. Komuś chciało się, znaczy w fabryce chciało się zrobić je.
Tak, no tak było. Tak, no tak było oryginalnie.
I teraz zobaczcie Państwo, nie trzeba wsiadać przez przód. Tutaj mamy małe, wąskie drzwiczki. One pewnie są dwuczęściowe, nie?
O, proszę bardzo, tu można zapiekanki sprzedawać albo lody.
Można otworzyć jeszcze górę. Tak jest. I można dół.
A tu mamy drzwi jak do salonu. Zatrzymują się? A, tutaj, w ten sposób. I cyk, jakiś schodek tutaj mamy rozkładany.
Ciężko otwiera troszkę. Mhm. Swoje lata ma, ale
No, ciekawe.
śmiało.
O, pięknie, kurczę. I się wchodzi, proszę Państwa. No tutaj już w sumie to pokazaliśmy to wnętrze. Nie wiem, co tutaj jeszcze dodać. Aha, o silniku nic nie powiedzieliśmy.
Tu jest oryginalny dwa cztery diesel, bez, bez turbiny.
dwa cztery, bez turbiny. No to on będzie jeździł jeszcze przez całą wieczność, nie?
No jeździ, jeździ, tak jest dokładnie.
A powiedz, jakie jest spalanie, bo pewnie niektórzy się zastanawiają.
Koło dwunastu litrów, tak liczyłem dwanaście, dwanaście i pół litrów na setkę, no.
To i tak nieźle, nie? Z taką, z takim kurczę gabarytem, z takim kioskiem z tyłu, to naprawdę, naprawdę całkiem spoko.
No dokładnie tak.
No chyba, wiesz co, tych ujęć tutaj nie ma sensu kontynuować w środku, bo jest ciemno.
No tak, ja też muszę ją robić.
A my tu, proszę Państwa, zobaczcie, wjechaliśmy na taki widokowy punkt Gliczarowa Górnego. Tutaj Tatry słowackie, polskie, z prawej strony Gubałówka. Jeśli tam dojrzycie, e, migający maszt, Zakopane w dole oczywiście. A powiedz, nie chciałeś go na żółte rejestrować?
Nie, bo jest problem, żeby na zagranicę jechać później.
Jak to za... Aha, bo wiem, no niby, chociaż to chyba jest tylko tak w teorii, nie?
Bo trzeba zezwolenie pisać. Własność z tego.
I chyba nigdy nie ma z tym problemu, z tego co wiem, z tym wyjazdem. No ale zawsze trzeba jakąś tam procedurę przeprowadzić i się odechciewa, no nie?
Ciężko powiedzieć, no. Tak, dokładnie.
Spójrzcie Państwo jeszcze raz, jak przyjemnie byłoby spędzić tutaj wieczorek po wylegiwaniu się na plaży w Sopocie albo w innej tam jastarni. Później można sobie przyjść. No zobacz, w dwie osoby to tutaj jest salon, tam jest sypialnia, prawda?
Tak, dokładnie.
No żyć nie umierać po prostu.
Mogę jeszcze pokazać, jak się rozkłada.
O właśnie. Jakaś skomplikowana procedura?
No nie bardzo, ale... Ale.
A, i to służy, rozumiem.
Nie?
A jeszcze. Hmm. No i miodzio. No jak te gąbki są tak wygodne jak te w przednich fotelach, to tu się na pewno śpi przewygodnie.
No są. Tu jeszcze jest.
Zobaczcie, kawał miejsca. I tu jeszcze mamy podgłówek.
Nie, tu jest jeszcze dodatkowy tutaj.
A, czy to jest jeszcze poszerzenie?
Dokładnie.
No to już w ogóle petarda.
No miodzio, zabiegowy po prostu jak się patrzy, nie?
Tak jest, no i jest.
<laughs> Różne tu można robić.
Tak jest, można majsterkować.
Tak, można <laughs> majsterkować. To do góry, nie?
Tak, do góry, tak, dokładnie tak.
O, proszę bardzo, ile tu, zobaczcie, jest miejsca, ile tu szpargałów można schować. Coś tam mamy, kompresor, czy nie wiem co.
O, tak zapasowy.
Mhm. No pięknie. Tutaj szafka jakaś, rozumiem, taka bardziej pojemna, jedna.
No. Wiesz, jaki tu zawór od gazu.
Kurde, no tu przecież dwie takie duże walizki się tutaj mieszczą.
No spokojnie, tutaj.
Nic nie lata po tym samochodzie, nie? To jest fajne, że można wszystko y, schować.
Nie, na szczęście nie tak, no tak.
To jest ekstra. To co?
Tu jeszcze podgrzewanie już no. Nowe kupiłem, bo tamto było stare. Nie nadawało się do regeneracji, bo za stary był piecyk.
O. Mhm.
Do podgrzewania wody ciepłej, a że prysznic można brać spokojnie.
Mhm. Niezłe jajca. Czyli taki przepływowy jest po prostu ten.
Tak, dokładnie, przybył, tak, dokładnie, gazowy.
Mhm. A ile wody można tutaj nabrać?
Tu jest zbiornik około stu litrów.
Łoto.
Tutaj w tym miejscu jest tutaj zbiornik pod siedzeniami.
Mhm. A powiedz, jak się... Tu jest kibel jeszcze, nie?
Tak, dokładnie, no.
Jak się kibel zamknie, to, to co się robi z tym materiałem, bo się zawsze zastanawiałem.
Yy...
W sensie jak już go zapchasz, nie? Całkiem.
Tak, no są na mopach, na, na autostradach są różne takie, albo na stacjach, na C P N-ach są takie stacje specjalne do spuszczania nieczystości.
Mhm. Mhm. Okej, ale to jeszcze ci jakoś to myje ten, ten zbiornik, czy po...
Tak, tak.
No to dobra, to, to mi trochę ulżyło, bo myślałem, że to tylko wylewasz i później to wraca.
Nie, nie, tam są, są takie specjalne właśnie, co w Nowym Targu, tutaj najbliżej to w Nowym Targu widziałem właśnie, że jest taka stacja specjalna, że no wylewa właśnie nieczystości, tam później jest taki prysznic, tak jakby i się myje normalnie.
Kurde. Kurde, no zajarany jestem, powiem ci, tym samochodem. W ogóle, bo lubię te klasyki, a jeszcze ten jest w takim stanie, że po prostu... <clears throat> No aż miło się patrzy.
Jeszcze nie dokończone do końca, nie?
A co, czego mu jeszcze brakuje?
Naklejki, naklejki są jeszcze w produkcji, no już na maskę.
Ale naklejki gdzie? Gdzie będą?
Na, ma na maskę pilota, bo tam były tylko, żeśmy czyścili wszystko, to żeśmy zadrapali stare i zamówiłem nowe, tak.
A jakie? Tej firmy, która robiła... Okej.
Dokładnie.
Okej. Chodźmy zobaczyć ten przód jeszcze. To jak widzicie też jest nowy boczek dołożony. Wszystkie plasticzki wyczernione. Nowe opony założone. Dekle niesfatygowane. No miodzio. Tu mamy jeszcze historyczne naklejki. Francuskie, proszę bardzo. Fajnie, że Andrzej się ich nie pozbył. Tak się prezentuje Ford Transit na tle Tatr.
Powiedz mi, bo zawsze mnie zastanawiało, dlaczego ten przód tutaj z tym łóżkiem, on jest tak zawsze wyżej w stosunku do tej całej reszty. Chodzi o jakiś opływ powietrza, żeby dociskało tył, czy...
Nie wiem, powietrze, żeby było więcej miejsca w środku. Żeby jak tam śpi na górze, to żeby można było łatwiej wejść, żeby było więcej miejsca po prostu.
Mhm. No ale widzisz, to ta wysokość już nie jest ciągnięta do końca, tylko tu się urywa, nie? Tak zawsze. Szczególnie w tych nowych tak to wygląda.
Tak, no nie jestem, nie wiem dokładnie dlaczego tak jest.
Właśnie zastanawiało mnie. To dzisiaj nawet jak do ciebie jechałem tutaj do Bukowiny, to jechał taki nowy kamper i też miał coś takiego, że właśnie ta, to łóżko było.
Mhm. No tak, no. Tutaj zawsze z przodu zawsze robią, żeby było więcej miejsca w środku, ale z tyłu czemu dźwigają, może nie ma potrzeby.
Mhm. No widocznie. Widocznie. To tak tylko z ciekawości pytam. Jeśli Państwo wiecie, to, to mi odpowiedzcie. Zobaczcie, tutaj nawet śpiąc w tym łóżku można sobie odsunąć okno. Mistrzostwo po prostu. A gdzie mieszkaliście, powiedz, jak, jak byliście teraz na tych wakacjach nad morzem?
Różnie, no na parkingach, na dziko też się udało, w lasach jakichś i na, post na kempingach.
A y, powiedz mi, czy u nas można spać na dziko, tak normalnie, gdzie się chce, w takim kamperze, czy nie?
Tak, z tego co wiem to tak, ja pytałem, nie ma, nie ma.
Nie ma żadnych zakazów, nie? Mhm. Czyli jak w Albanii normalnie, nie?
No tak, dokładnie.
Gdzie wjedziesz, tam śpisz. No w sumie fajnie.
Z tego co wiem to właśnie tak.
To mi się podoba. Yy, wiesz co, kiedyś, a propos jeszcze w ogóle opłacalności jeżdżenia kamperem, no kiedyś jak to liczyłem, to wypożyczając kampera świeżego, płacąc za kempingi, to wychodzi drożej niż mieszkać yy, i jeszcze przelecieć nawet, to, to już w ogóle wychodzi tanio.
Mhm. Drożej, tak, dokładnie, tak. No tak. To drożej wychodzi.
Czyli po prostu trzeba to lubić, prawda? To jest taka forma...
Tak, no trzeba tu lubić albo po prostu, albo spać na dziko i kupić tak jakoś tak. Bo przeliczałem z dziewczyną w tym roku właśnie wakacje, to wyszło nam troszkę taniej.
Mhm.
To byliśmy właśnie w zeszłym roku samochodem.
No i to o ile bardziej bajerancko, no to nawet gdyby wyszło drożej, no to słuchaj, w takim fajnym swoim domku to jest sama przyjemność, nie?
No tak, no dokładnie. No i w tym roku każdą noc spędzaliśmy w innym miejscu, także.
I to jest ekstra, nie? Z takim założeniem pewnie wyjechaliście, nie?
Tak, to fajne, tak.
Z domu.
Tak, no dokładnie, tak.
Ekstra. I co, nie, nie skiepścił się, nic mu się nie stało po drodze?
Wyjechaliśmy. Nie, na szczęście nic. dwa tysiące dokładnie trzydzieści dziewięć kilometrów zrobiliśmy i nic, żadnej nic.
Mhm. Ekstra. A jakie macie plany?
Złamali.
Bo pewnie po takiej podróży macie już y, pomysły na kolejne wyprawy.
No, ja bym chciał w tym roku, nie wiem czy się nam uda jeszcze, czy czas pozwoli, ale w tamtym, na przyszły rok wszystkie latarnie morskie, jest piętnaście w Polsce z tego co wiem, i wszystkie po kolei objechać właśnie kamperem.
Mhm. Ale to by było. No.
Latarnie morskie, tak, no. Wzdłuż wybrzeża, całe wybrzeże wzdłuż przejechać.
To by był wyczyn. Jeszcze, żeby to dobrze utrwalić, jakbyście sobie tam zdjęcia i tak dalej na Facebooku, to chętnie będę obserwował.
No, byśmy tak chcieli.
Macie już może jakiś profil, na który...
Nie, no nie, tak to nie.
Ale pewnie się taki pojawi, coś mi się wydaje.
Tak, no będziemy tak planować, tak.
Jakoś to pewnie nazwiecie. I dziewczyna twoja pewnie tutaj z okolic też, tak?
Zakopanego, tak.
No widzisz, kurczę, no to już się nie dziwię, że was nad morze ciągnie, bo wszystkich z nadmorza ciągnie tutaj.
No tak, no.
I to jest naturalna kolej rzeczy.
Tak, dokładnie tak jest. Tak, dokładnie.
Ściemnia nam się. To co, będziemy go chyba już powoli tutaj składać do, do odjazdu.
Tak jest.
Nagadaliśmy się sporo, a w zasadzie ty się nagadałeś więcej, yy, więcej sensownie. Ja słuchałem. O, jeszcze nie pokazywaliśmy tyłu. Tutaj mamy, yy, jak widać, wieszak na, na rowery.
No tak, na rower dokładnie.
Po drabince można się wspiąć na górę.
Można wejść na górę.
Zaraz to zrobię właśnie.
Właśnie to miałem proponować.
Yy, tam mamy, rozumiem, jakieś mocowania do, do jakiegoś większego bagażu, czy do trumny, czy do bat- O, a baterie słoneczne macie?
Tak, dokładnie mamy, tak.
O, widzisz, zaraz, zaraz idę to zobaczyć, a w zasadzie to już.
Właśnie kolega montował przed wyjazdem.
Proszę Państwa, prezentuję dach Forda Transita. Yy, dach był tutaj uszczelniany, tak?
Tak, dokładnie tak.
I zobaczcie tutaj wspomniane, yy, jak można je nazwać, to są yy, no, baterie, solary po prostu, tak?
So, solary są, solary słoneczne.
I co, on ma jakiś akumulator, który sobie cały czas ładuje, czy...
Yy, tak, on ma dwa akumulatory. Jeden do silnika główny i drugi na z tyłu, na całą część.
Mhm. I co, to w zupełności pewnie wystarcza, nie? Na takie potrzeby.
Tak, w zupełności wystarczy, tak.
No ekstra, widzicie? Jesteście samowystarczalni w takim domku.
No tak właśnie.
Tutaj wywietrzniki różne. Tak się prezentują, widzicie tutaj łączenia w takim samochodzie. Wieszaki na rowery, to już mówiłem. Gasimy światła w środku. Słyszeliście przyjemny dźwięk zamykania drzwi. Odpalamy tego. No, szukam słowa, ale no, chcę wyrazić to, że jak się na niego patrzy, to on po prostu poprawia humor. Ten samochód jest taki bardzo przyjemny, przyjazny. Jeszcze sobie pyrka tym dieselkiem swoim. No i wracamy. W oczy tutaj wpada od razu wyświetlacz, który jest przymocowany tutaj, prawda? Na stałe to jest po prostu radio.
Tak, na stałe, tak, no. Tak, tak.
Tutaj. Z pędrakiem jakimś.
Tak.
Pięknie jedzie. Nic tutaj się nie telepie.
Nie.
W środku nic tam nie, nie skacze. Wszystko jest sztywne, trzyma się kupy, jest zwarte i zbite. No aż się chce jechać po prostu. A hałasem da się, z tym hałasem da się wytrzymać przy dziewięćdziesięciu?
Tak, tak.
Bo to w sumie nie jest dużo szybciej, bo teraz jedziemy siedemdziesiąt pewnie około.
No tak, no tak, no ja no właśnie liczę tak z górkę myśmy jechali, także da się wytrzymać.
No. To naprawdę całkiem przyjemnie. No ale tego wygłuszenia tutaj trochę ten samochód ma. O, teraz nie widać akurat. Na pewno te dywaniki też sporo dają.
Zobaczcie, jak przebiega proces parkowania takiego samochodu. No nie daj Boże, żeby tych hamulców brakło. Ale takie uroki życia w górach. Do tego się trzeba przyzwyczaić. Dla nich to już normalka.